Cześć, dzisiaj będziemy omawiali odmianę przez przypadki. Nie przedłużając, przejdźmy do pracy, bo będzie jej dziś dużo. Zacznijmy. Odmiana przez przypadki to kluczowy element gramatyki języka polskiego. Pozwala precyzyjnie określić funkcję wyrazu w zdaniu, wskazuje, kto wykonuje czynność, na kim się ona koncentruje, z kim coś się dzieje i w jakim kontekście. Proces ten nazywamy deklinacją i dotyczy on wielu części mowy. Teraz pytania do deklinacji. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik, wołacz. Można skojarzyć z wierszykiem o takim. Marcin dokupił cebulę, buraki, natkę mięso w domu. Odpowiadają one na pytania kto lub co. Mianownik. Kogo lub czego. Dopełniacz, komu lub czemu. Celownik, kogo co. Biernik, z kim, z czym. Narzędnik, o kim, o czym. Miejscownik. O witaj. Wołacz. Są też pytania pomocnicze do mianownika jest, są, do dopełniacza, nie ma. Do celownika przyglądam się. Do biernika widzę, do narzędnika idę. Do miejscownika myślę. A do wołacza witaj. Budowa wyrazu, temat i końcówka. Czyli dużo będzie teraz teorii, słuchajmy. Odmianę wyrazów możemy także nazywać fleksją. Wyrazy, które można odmieniać, zbudowane są z dwóch części fleksyjnych, tak zwanych części związanych z odmianą. Tematu fleksyjnego oraz końcówki fleksyjnej. Temat to część wyrazu, która wskazuje na znaczenie wyrazu, końcówka natomiast to część, która się odmienia. W niektórych wyrazach tematy fleksyjne się nie zmieniają, w wielu jednak wypadkach dochodzi do wymiany głosek zwanych obocznościami. Mogą to być oboczności spółgłoskowe. Spółgłoska wymienia się na inną spółgłoskę, oboczności samogłoskowe. Samogłoska wymienia się na inną samogłoskę. Teraz słowniczek. Fleksja, dział nauki o języku zajmujący się odmianą wyrazów oraz ich podziałem na części mowy, również odmiana wyrazów. Końcówka fleksyjna, część, która zmienia się podczas odmiany. Występuje po temacie fleksyjnym i wskazuje na zastosowaną formę, na przykład przypadek, liczbę czy osobę, na przykład mam a, ładn y, i d e. Temat fleksyjny, część pozostała po odrzuceniu końcówki, powtarza się podczas odmiany. Powtarza się podczas odmiany i wskazuje na znaczenie wyrazu, na przykład mam a, ładny, i d e. Przejdźmy do trudniejszej rzeczy, jest bowiem ona omawiana w klasach piątej i szóstej, w siódmej i ósmej, nie wspominając w szkole średniej, musi być w małym paluszku. Przykład. Stół. Widzimy, że w stół odmienia się przez mianownik dopełniacz i tym podobne.
Popatrzmy na odmienione wyrazy, wyszły nam końcówki fleksyjne, w tym przypadku ku, i, u i tak dalej. Co to ku, to jest końcówka zerowa, charakteryzuje się brakiem końcówki fleksyjnej. Teraz zadanie, które możecie wykonać i sprawdzić na necie. Odmień przez przypadki, kod wskaż oboczności i tematy oboczne. I to już koniec na dzisiaj. Zmęczeni? Ja też. Do zobaczenia i w następnym filmie będziemy omawiali czasownik. Nie zapomnijcie zostawić subka. Pa, pa.